Batman może zostać, reszta do wywalenia, do kosza.
So Montoya had to talk for hours on the Still think she's a good cop.
Nie, Nightwing to tak połowicznie, Alfred połowicznie, resztę włożyć gdzieś, spalić, wyrzucić, zatopić.
My dad literally had a signal to ask for Batman's help. Do you think he was a bad cop?
No.
No.
I tym
No.
Cops, I would never.
akcentem, hej, cześć, witajcie, z tej strony LOKI i wraz z Olusiem witamy was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gotham Knights.
I get it, Jason. You got money. But we need allies in the GCPD, whether we like it or not.
Zamknij mordę, babo, bo się nie da przywitać.
That's me.
Jezus Maria, zostawcie łapkę w górę, widzowie, jeśli cieszycie się na kolejny odcinek z tej serii, a my lecimy dalej, a w dzisiejszym odcinku przez to, że Alfred to frajer i nie chce gadać z nami, żebyśmy kontynuowali wątek Harley Quinn, bo poza tym mam trochę, Jezu, ale duża rozbieżność tych leveli. Nieważne. Będziemy lecieć dzisiaj z wątkiem Clayface'a. Oluś, cieszysz się?
Super się cieszę.
<clears throat> Super, na początku jeszcze tutaj jakieś nowe kombinezony wpadły, więc tego sobie widzowie wezmę, co nie.
Fajnie.
Nie, B, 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 B. No,
B, B, B.
no weźmiemy sobie tak, tutaj proszę bardzo. Jep, co nie. Styl sobie oczywiście tego zmienimy, bo to wygląda jak gówno.
Gówno.
Gówno. Czy to wygląda lepiej w ten sposób? No i to o wiele, bo ma lepsze kolorki, pełniejsze, takie wyrazistsze.
Wyrazistsze.
A tak poza tym trochę gówno.
Trochę tak.
Jakbyśmy sobie zrobili tak. Na przykład. Ale maska wtedy jest do dupy. <clears throat> Weźmiemy sobie tak. Weźmiemy sobie tak. Zajebiście. Dzisiaj sobie ja gram Red Hoodem, Oluś widzę tutaj chyba Batgirl sobie gra.
Tak.
Nie wiem. Dobrze, ja jeszcze sobie wydam umiejętności. <clears throat> Super.
JD jest dobrze. Dobrze jest.
Dokładnie. <clears throat> O, Red Hood może stosować chwyt na dużych przeciwnikach.
Dobra.
Zajebiście. Widzi przeciwnika, który ma mniej niż 50% zdrowia, ale to przecież tak działa, idioto. <clears throat> Super, może być tak. Fajnie. Rozpoczynamy, widzowie, wątek Clayface'a. Let's go. Ja jestem naprawdę ciekaw, kiedy my tą grę skończymy. Bo ja mam wrażenie, że te <clears throat>
Przy dobrych wiatrach uwiniemy się do świąt. Na wcześniej bym nie liczył.
ale mam takie wrażenie, że te wątki się tak dłużą i dłużą.
Muggings and hanging out at the docks? Clayface is really slumming it. What's his plan?
Że tak wiesz, rozwaliliśmy tego Mr.
Hard to say. Mr.
Freeza, a ten jego wątek się jeszcze nie skończył.
Carle has always been rather unpredictable. I guess I'll have to go Go check up on him.
Be careful. We still don't know for sure what the turbine might have done to him.
Hello. A teraz nagle mu się zachciało gadać, cholera.
Stolen recording equipment?
Pierdzielony dziadek.
This must be related to those robberies at Elliott Studios.
Tej misji już, Oluś, chyba nie robiłeś, nie?
Who would bother stealing this?
Czy robiłeś?
Nie.
Hey, tape's really useful.
To dobrze.
You can never have enough.
I co teraz? <laughs> Przeskanuj magazyn. Dupa! Idę na górę.
Dupa.
Co tu jeszcze jest w tym magazynie? Co ty, Oluś, robisz?
Zmieniam se. A nie, już niech zostanie.
Czemu? <clears throat> Au.
A nie, zmienię sobie może w sumie.
Okej, sobie zmienię.
K.
Okej, dobrze. Widzowie. Jak tu nic nie ma.
Nie.
Chyba że to ciężarówkę chodzi, nie? Nie chodzi o ciężarówkę. Ja to no skrzynia magazynowa.
Przeszukaj magazyn, no.
A, bo to trzeba kliknąć, ja to myślałem, że po prostu wystarczy zeskanować gówno.
Elliott Studios have a lot of equipment to replace.
I co? Tu jeszcze. Nieprawda. To było kłamstwo. Tutaj jest jakiś ślad żółty. Hej? Czemu zagadki są tak do dupy zrobione w tej grze?
Those are from Clay.
Resztki
Boże mać!
All right, I'm on the right track.
gliny, o. I teraz mamy iść po śladach. Chodź.
Boże jedyny. <clears throat> Let's go.
Cała detektywistyczna robota. Nie to, żeby w Arkham w sumie było trochę lepiej, bo w Arkham Asylum to głównie się chodziło po śladach, ale... No.
Ale było to ciekawiej zrobione i lepiej się szukało tych śladów.
All right, Clayface.
<clears throat>
Where are you?
Okej, Clayface, where? No czemu ty się tu pod... No P, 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 już chciałem cię nazwać.
Ha, ha, ha! Nie warto, prawda?
Nie wolno, <laughs> nie warto.
Nie wolno.
O Jezu. Ale to jest, widzowie, tak, że tego nie można mówić, ale mi nie chodzi o to, że ja krytykuję takich ludzi.
Nieładnie.
Nie, ja po prostu tak, ja wyzywam jakichś randomowych ludzi od takich ludzi, ale to nie znaczy, że wyzywam ludzi, którzy są tej orientacji, no. W brzydki sposób nazywani. Nie, widzowie.
Yeah, can't complain.
Ja jestem tolerancyjną osobą.
We're out.
<clears throat> Żeby nie było. Co się Ale ma krzywy ryj!
No.
Co jest? <laughs> I ja. Hello. No i do ścieków spieprzył.
Yeah.
A chłop se jeszcze w to wdepnął, no.
Neat trick, but it won't work on me.
<clears throat>
Hehe, wdepnął w gówno.
O! Co się dzieje? Chłop spierdziela!
Co jest? Jedziemy!
Co to jest?
Nie, ale blob!
<laughs> Ale chłop...
Co jest?
Ale jakim chłop jest glutkiem? <clears throat> Jakim chłop jest glutkiem?
Nie.
Gonimy frajera.
Ale glutek.
Ale glutek jeszcze wlazł na ciężarówkę.
Wow, co zrobił?
Gonimy frajera. Tak o. Skręcaj, Oluś! O Jezus. Hadong! Którym się robiło drifty?
L2, R2 razem.
Zgubiłem. Zgubiłem go. O, jednak nie. Okej, widzę frajera. Dobrze jest. Nium, nium. Jestem blisko. Już nie jestem blisko.
Dobrze. Ja jestem jeszcze dalej. Whee!
Widzę ikonkę drzwi.
Looks like it's
Let's go.
Aha, bo tu jest wejście i trzeba tu wejść, tak?
around.
Zajebiście. Let's go, Oluś. Chodź. Do dziurki. No dobrze.
Alpaku.
<clears throat> Siu. Siu. Let's go. Siu. Co tu się dzieje? Haha, orro! Czekaj, niech oni podejdą do jakiejś tej sensownej skrzynki wybuchowej. Ty, jak ja naładuję, to ja mam jakiś mocniej... O, nie, nie, nie ten. Za słaby zasięg. No niech podejdą tam.
No chciałem rzucić w to.
No podejdźcie! <clears throat> Ja wiem, ale bo te batarangi Batgirl, one głupio działają, bo one lecą bokiem i się zahaczają o coś.
O, nice. No one lecą po takiej tej właśnie.
Ty, oni blokują, cholera. Gościu. No nie sięgło go to, no. Ała. Dobrze. Ała!
<laughs> Kij ci w oko, sukinsynu.
Ała, palę się.
Kij ci w oko.
<laughs> No cóż.
Rozumiesz? Teraz już wiesz, jak to jest.
No cóż.
Teraz już wiesz.
Nijak w sumie. Nie zabolało mnie to w sumie, śmiesznie.
Co?
No śmiesznie.
Ale gówno.
Ty masz tylko taki kij, Oluś, w dupie, że cię to tak boli. Mnie to nie boli.
Ta, jasne.
Ja mam krzywy ryj w tej masce w ogóle.
Ja tylko w masce masz krzywy ryj.
A tu się da wejść?
<clears throat>
W rzeczywistości też, to prawda.
Nie no, żartuję, żartuję.
A tu jest skrzyneczka.
Trzeba poszukać przejścia.
Słychać frajera.
Skrzyneczkę. Co ty tam skrzeczysz?
Eight unreal event.
Co ty tam szepczesz?
Yeah, right.
Czego skrzeczysz? O, tutaj.
<laughs>
Nice. Spoko. Ktoś
<clears throat> Ale w Arkhamie to było jeszcze bardziej absurdalne, bo cię powietrze biło.
musiał tego doświadczyć. No tak.
Co z rur wyskakiwało.
Chodź.
That's not creepy at all.
Nie. A tam wcześniej było przejście jeszcze. Co tu się... Ty, tu idzie, gruby tam idzie. Gruby tam u góry szedł.
O, hell no!
Czekaj, bo tutaj było przejście jeszcze, czy...
Wracamy.
Nie, nie, poczekaj, co?
Oh, hell no!
A, bo tu było przejście takie. A czemu wracamy?
Nie no, bo tak się, że niby się przestraszyłem. No tak dawałem.
A, okej. No i to miało być śmieszne. Ale na dupie zjeżdżam!
Tak.
<laughs> Na dupce tak zjeżdżałem. U, a on mały. A nie, bo to są ty, bo to są grubasy, okej.
O.
Myślałem, że to Clayface tu stoi. Oni się modlą. Aha. Co? Ty chłop Batman!
Ja jakby...
<laughs> Rogi jak Batman ma.
You're just making things up now.
To oni tu kręcą reportaż.
Your sorry ass went the turbine
<laughs>
Dokument.
by accident. And Batman was there to rescue your hostages, not kill you.
Co jest? A jaki on mały jest w ogóle? Aha, bo on się podzielił, tak?
I saw the
Dlatego jest mały.
Tak.
security tapes. You didn't have shit to do with it.
Fu!
Can't.
Let him come?
He's dead.
Ugh.
<laughs> O nie.
Ugh, ty... Ugh. Ugh. Ugh.
Tylko nie wiem, czy on tu da radę dojść sam. <laughs> O Jezu.
Ugh.
<clears throat>
Nie, jest no not November, nie pozwalam.
It's been almost a year.
Nie. O Jezu.
A chłop nie jest świadomy, że Batman nie da rady tutaj dojść.
Dopiero 12. dzień. Kiedy to nagrywamy, jak się trzymasz?
Dobrze.
Dobrze?
Relacjonujcie widzowie w komentarzach, jak wy się trzymacie z challenge'em.
Tak.
Jak się wkurzył, bije siebie.
Co? What the fuck?
A nie, on jest ogólnie.
No, no.
On jest po prostu mały, czy nie? Co jest?
Nie no, chyba nie.
Czy jest duży?
Hona solo, no dobra. Hona solo, Hona solo, typie.
A nie, ich będzie... Ej, ale jest nierówno. Jest 3 na 2.
Ja bym powiedział, że szanse są równe z moim levelem. O tak.
O!
Mhm. Okej.
I like our odds.
Spodziewałem się walki z ogromnym Clayface'em, który też ładniejszy będzie, bo tak trochę to gównianie wygląda. I dosłownie i w przenośni, ała.
I pyk! I nie ma już.
O, już go tam załatwiłeś, widzę, spoko.
Jednego.
Ała! No uniki robię przecież. Spróbujmy, tak? Ale na łeb dostał chłop.
Pyk!
Co on robi, ty?
I leżysz.
Co to było?
No ile ci zajmuje...
Już.
No.
No już. <laughs>
Nie. Ja dwóch pokonałem prawie samemu, a...
No bo masz wyższy level. No bo masz wyższy level.
Co?
Ja nie wiem, o czym go gada. Ten o chlebie, ten o serze. Ja nie rozumiem.
Bo Clayface był przed tym, jak został gównem, był <laughs> aktorem. Tak mówi jego historia, że to był najpierw aktor jakiś filmowy, a potem coś mu się stało i stał się tym, czym się stał.
Aha. Ta? I schował kamerę. Aha. To przynajmniej w tej grze tutaj to pokazują, bo w żadnej grze, w żadnym filmie, w żadnym serialu, nie wiem, nie widziałem tego.
A wiesz, kiedy ja się tego dowiedziałem?
No.
O tym dowiedziałem? Jak miałem 4 lata grając w Lego Batman, bo tak pisało w jego biografii, która zawsze była na początku misji.
Tak? A. Ciekawe.
Oh, great. More goddamn clay.
O Boże, jedyny, no i po co?
Ej, to znaczy, że skoro Clay to glina, a on się nazywa Clayface, to teoretycznie można by go nazywać Glinomordy?
<laughs> Krzywo mordy. <clears throat> No spoko.
Glinomordy.
No tak, ała.
To już dla wszystkich mamy przynajmniej przezwiska.
No Jezus Maria.
Jeden to jest Mrożon, druga jest influencerka.
<laughs> Prawda.
Mamy ten, kogo my tam jeszcze mamy?
Freeza i Wersow.
No właśnie.
To no, klepie typa, on jakby...
Pana Lodziarę mamy. Co my jeszcze tam mamy? Kogo my tam...
Właśnie nie wiem. Oj. Skupiam się na tym, cholera, żeby kombosy walić. Krytyki w sensie.
Jakie kombosy? Co ty gadasz?
Ten leży, nie leży?
Przecież w tej grze nie ma kombosów.
No wszyscy leżą, ty. O co chodzi? No, wstawaj, śmietniku! A, bo mu się życie jeszcze nie skończyło. Kolejni przylecą, czy coś, nie wiem.
Ekipa?
Aha. Ale chydziki, ała.
Gównem strzelają! Jezus Maria! Jezus. Po kolana w... Jak to nazwać?
Mazi. Kom.
<laughs>
Co?
Po kolana w białej substancji.
O.
Klejącej substancji, no. Białej klejącej substancji. Ała. Jezus, odwalcie się.
Co jest? What the fuck?
Co ty wybucha? Jak się bawisz, Oluś? Wy odejdź!
Świetnie.
Dobrze. Ten, co mu tam wykończenie na ryju robi. Aha.
Gotham will be the perfect backdrop for my next project. I'm sure you'll love it. See you at the premiere.
Belfry, Clayface got away. I'm coming back.
To nie, wcale nie tak, że mógłby poszukać innej drogi, tak żeby się do niego dostać i go gonić. Wcale nie.
Albo nie wiem, odstrzelić zamek?
Show nie musi trwać. <clears throat> Znaczy nie wiem, czy tam było zamek, nie wiem, czy to po prostu nierozpieprzone było, ale no nieważne.
There's new information on
Przyjrzyj się aktom sprawy Clayface'a. A idź w pizdu. Przynajmniej nie trzeba z Alfredem gadać. Jezu, 23, 26 misja, no powaliło. Powaliło. Przesłuchaj renegatów, co?
O Boż. Znowu kolejnego e-maila. Tutaj jest... Mam całą kolekcję chyżych i wnerwionych.
O Jezus.
Bo nie mają praw do szybkich i wściekłych.
<laughs> O nie.
O Jezu.
O Boże. O Jezu. O kurcze. O kurczaczki pieczone. O nie.
No.
O nie. No i co? Lepsze spluwy sobie by wytworzyć. W sumie mogę sobie lepsze spluwy wytworzyć, bo te, które mam aktualnie, są do dupy. <clears throat> Dobrze.
Rozsądne podejście.
A dziękuję serdecznie.
Tak.
Ile mamy czasu? 19 minut dopiero. Znaczy dopiero, no 10 minut jeszcze. <clears throat> Gdzie my mamy się przyjrzeć tym aktom sprawy Clayface'a?
What do you mean?
Nie wiem, ale na zalecany poziom to nawet ja nie mam takiego dobrego, tak dużego poziomu, żeby ten...
Czy to jest po... A nie, to jest... A no tak, bo to jest ten, no. To prawdę mówiąc, możemy iść pogadać z Talią. Tak szczerze.
You put the idea in my head.
Chodź, idziemy.
Now I have to be certain.
No to nie wiem, zmieniamy? Czy...
Nie.
No dobrze.
Idziemy po prostu, nie ma co. Ej, ale szczerze, te wątki pseudo-poboczne z tymi kryminalistami są... Tak nie są jakieś mega interesujące, ale są o wiele bardziej interesujące niż sama fabuła, bo
We've tracked Talia to a parking garage downtown.
w fabule jest tyle...
Czyli co, lecimy do tej talii?
No, jest tyle misji, które polegają tylko i wyłącznie na tym, że idź, porozmawiaj z kimś, wróć i tyle.
Przynieś, wynieś, pozamiataj.
No.
Klasyczek.
<clears throat> A w tych wątkach kryminalistów, tych to się przynajmniej coś trochę dzieje. Ty, co się dzieje? Rozpocznie przerywnik filmowy. Co? Gdzie? Tam. Aha. <laughs> No to ty będziesz na cutscence.
Siema. Ubiegłem cię. To co, może będę ja zamiast ciebie?
<laughs> Teraz się gra wyluja i będę ja. Bo to cutscenka fabularna. Mhm. Super.
Czekaj, co? A to nie jej...
O!
Aha!
<laughs>
Could have told us your league was planning a murder spree at the charity
Czyli gra mnie wylujała.
Ej, no ty
ball.
Does this look like my league?
przynajmniej doceń to, że ty mogłeś w ogóle cutscenkę odpalić.
Did they decapitate the court? Did you?
No. Despite all the killings, the voice is still alive.
Then the League will keep attacking, regardless of collateral damage.
And the court will send their talons to retaliate. How many of Gotham's citizens will die in the crossfire, Talia?
Countless. The League will decimate the city. And the court is preparing something even more impressive.
And that is?
I o ile zakład, że po tej cutscence będziemy musieli po prostu wrócić do Belfrów.
Langstrom wrote that living subjects could create more powerful talons. I don't want to be around when they...
No, myślę, że tak będzie.
What else do you know
No
O tak.
about what Langstrom is doing?
bo co innego.
As much as I've liked our chats, Gotham is getting decidedly unfriendly. Don't come looking for me.
Czemu? No to dobra, wyjwaniaj, na razie.
Nieważne, i tak jeszcze 15
Bye!
Hey, Belfry, did you get all that?
razy będzie pewnie jeszcze cutscenka z nią, żeby przyjść, bo nie trzeba wrócić do Belfrów,
Yeah, getting battered talons
Nie trzeba?
gościu! A ty to teraz...
A nie, czekaj, nie, przepraszam, piszę, wróć do Belfry.
Let's find some more helpful
Tak?
No
sources.
Nie wiem, ale jest jakaś ta odblokowana tam, zaznaczona.
czego ty się spodziewałeś? Ja naprawdę.
No, że będzie, ale no jest tam jakieś gówno zaznaczone.
Jakie?
Nie no, porozmawiaj z detektyw Montoją.
Co ty gadasz? A.
No.
No to czemu ja mam zaznaczonego Belfry cały czas?
Bo pewnie masz inny wątek jakiś aktywny, albo nie wiem.
Nie chcę. Weź to odznacz. Nie no, bo ty masz zaznaczone.
Nie no, ja, to znaczy nie no, ja mam zaznaczone tak, żeby, wiesz, żeby tam dotrzeć ten wątek.
Gdzie jest? Nie, dobra, jest tak, do detektyw Montoi, tak? Trzeba dotrzeć.
No, ale poczekaj.
No to chodzi.
Tak! Ale może byśmy coś innego zrobili, już nie rozpoczynali jakiegoś dłuższego wątku w tym odcinku.
Dobrze. No to co proponujesz?
Tylko jakieś pierdoły, nie wiem. Chodź się tepniemy na West End.
Po co?
I tam zrobimy ten czerwony ten. O jest.
Tu jest ten.
<clears throat> Tam to zadanko czerwone zrobimy. Już nie będziemy rozpoczynać nic takiego w jakiejś misji w tym odcinku, bo nie mamy zbytnio czasu. Porobimy jeszcze jakieś pierdoły, a w kolejnym odcinku nie wiem, co będziemy robić. Może wątek Mr. Freeza będziemy kontynuować, nie wiem.
Mąż.
Zobaczymy, widzowie. Czemu?
Su.
Aha, bo ty jesteś u góry, ja się zastanawiam, dlaczego ja mam u góry napisane Batman Dude 17. Donk. Donk. Czekaj w ogóle, bo ja tutaj jest... Coś mi się tu nie zgadza. <clears throat> Czemu ja mam nagle te umiejętności, mam więcej wyzwań umiejętności pędu teraz na tym? Głupie to. Oczyść sobie gniazdo, WTF, powaliło. Ile tu trzeba rzeczy do tego zrobić? Komu by się chciało tyle latać w tej grze? Oprócz Olusia.
Dzięki.
No, ale ty, Oluś, tobie się już chciało. <laughs> Oro!
No, mi się trochę chciało. Póki nie przyszedł Call of Duty Modern Warfare i nie zacząłem być w nim dobry, a wtedy już trochę zacząłem mieć wywalone na tą grę.
No, a ja sam myślałem, żeby sobie kupić Call of Duty Modern Warfare 2, <clears throat> ale trochę dużo kosztuje, no ale dużo kosztuje, a ja teraz sobie jeszcze kupiłem Gowa, więc...
Dobry plan. Upolujesz na promocji, jak znajdziesz na promocji, bierz w ciemno, bo to dobra gra jest. Myślałem, że tą kamerę zhakowałem. No, tu.
No ty, Pindo!
We've got to get rid of the
Co to się dzieje?
Czas do co? Co?
Obumarcia organów?
Gdzie jest?
Co? Ała!
Gdzie jest? A.
Tutaj? Tu jest skrzynka.
Czy ja tę kamerę zhakowałem?
Otwórz!
Dobra.
Ale to cię ta baba zauważyła.
Tak, mogę...
Chyba.
Mam? Mam zbiornik.
Gdzie ten zbiornik?
To jest zbiornik kriogeniczny. Gdzie jest zbiornik kriogeniczny?
<laughs> Też bym chciał wiedzieć! Wyłącz tą kamerę!
Ty, a może w tej... Nie, nie wiem. Przecież my ich nie zabijemy do tego czasu, to czy obezwładnimy. Ała!
A to jest chyba zbiornik kriogeniczny.
Nie wiem.
No już to miałem, ty gruba kur...
<laughs> Berto! Zostaw go!
Dobra, mam!
Ale jeszcze...
Pinka... A nie, możemy w sumie...
Okej.
A nie, przepraszam, musimy dotrzeć do mobilnej kliniki dr Tompkins, która jest za 800 metrów, a mamy niecałą minutę.
Aha, ale ja nie mam czasu <laughs> ograniczonego.
A, to świetnie.
To ja się pobiję, a ty tam leć w sumie. Bo ja tak mi trochę żal ich zostawić tutaj. Jak już dostali tak w łeb, Jezu, umieram!
Nie, ja się nie wyrobię, nie ma... Nie, jeszcze nie jadę w tę stronę, bo mi się pokazuje do Montoi. Ty gro głupia mała.
<laughs>
Nie no.
O Boże.
Dobra. Ciul z tym. Jedź!
O nie, FPS-y spadają.
Gówno mnie to obchodzi teraz.
Ała, FPS-y!
10 sekund!
<laughs> 10 minut.
Nie!
<laughs> O, co jest?
Stop!
Pokaz slajdów!
Nie!
Pokaz slajdów mam!
Sekunda, no i...
<laughs>
Dzięki, gro. Naprawdę.
Ała, 10, zejdź z tego motocykla!
Weź się w głowę.
Oluś!
Co ty chcesz?
Zejdź z tego motocykla!
Zszedłem, co ty jeszcze masz?
To czemu mi klatki spadają? Co tu się dzieje?
Bo masz słaby internet. O, uderzyłem właśnie przechodnia. Muszę wyładować swoją frustrację na kimś.
Co mają FPS-y do internetu?
Nie wiem.
Ale kurde, pozycję zajebistą.
No. O.
Haha, i co frajerzy?
Beka z was. Patrzcie, jestem potężna Batgirl, skopię wam zady zaraz.
Ała! No, frajer robi uniki, no.
Masz, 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 uciekaj ty. Toksyczny mężczyzno czy coś.
Kurna, róż dupę, grubasie.
Co ty tam...
<laughs> Jezus Maria. Nie masz czasami wrażenia, że nasze odcinki to tylko bezsensowne darcie ryja?
Ale na swoim profilu masz, że to jeśli chcesz się przenieść do złotych czasów YouTube'a, a tak właśnie bez tych Nostalgia Goggles tak właśnie wyglądała ta złota era YouTube'a.
Ała!
Wszyscy na siebie wrzeszczeli i mieli ADHD, także
Trochę tak. Chociaż teraz też jest podobnie w fejmie.
w 2010 bylibyśmy totalnie znani i robilibyśmy furorę. Szkoda tylko, że nie jesteśmy w 2010 roku.
No, chciałbym.
Żeby te czasy YouTube'a, widzowie, wróciły, te stare. To było cudowne.
Aha, i nikogo nie zostawiłeś dla mnie. Świetnie, fajnie.
<laughs> Ty dopiero tu przyszedłeś, Jezu, ja tu walczyłem.
Do tu przyszedłem, się
Walczyłem o życie tutaj, Oluś. Super.
Zdenerwowałem się, przepraszam.
<laughs> To było bez sensu, widzowie. Dobrze, kończymy tutaj ten odcineczek. Chodź, Oluś.
Wyłączę jeszcze monitor.
A ja rozpieprzę i tak tą kamerę. Nie da się! Ta gra jest popsuta. Dziękujemy wam bardzo serdecznie <laughs> za oglądanie tego odcinka.
Gra jest... Mid! Mid!
Jeśli on wam się spodobał, to komentujcie, subujcie i oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się.
Ja uciekam z tej gry na razie.
Pa, pa.